W Krakowie też mamy taki młyn. Będąc w Wiśle postanowiliśmy zajść sobie do no, takiej kawiarni, cukierni o nazwie Centrum Międzygórza pod Śnieżnikiem. Kiedyś może i tętniło tutaj życie. Trzeci, ostatni dzień długiego weekendu listopadowego. Dzisiaj już opuszczamy miejscowość Wisłę. Wykwaterowaliśmy się z willi Starka. Wrzucę tam może kilka takich przebitek, jak to wyglądało. Wzięliśmy sobie apartament około czterdziestu pięciu metrów. Salono, sypialnia tam była, kuchnia, no wiadomo, łazienka i tak dalej. Elektronicznie sterowane ogrzewanie, więc fajnie, bo mogliśmy sobie podkręcić na noc albo na rano sobie przykręcić, żeby nie było tak gorąco spać. No i co? Stoimy w Wiśle, za mną kościół, jak kościół rzymskokatolicki, około sto sześćdziesiąt lat. Budowla neogotycka, w środku nic specjalnego, ale tutaj taka ciekawostka, że koło kościoła znajduje się cmentarz. Już dzisiaj się tego nie praktykuje. No i może podejdziemy na chwilę na ten cmentarz, zobaczymy jakieś najstarsze pomniki, jak wyglądają w Wiśle. Można zauważyć, że niektóre nagrobki są puste, jak chociażby ten tutaj, ale jakieś znicze są, czyli kogoś pochowano, natomiast nie ma tablicy. Trzeba też mieć na uwadze, że nie wiem, no może ktoś jest bardzo wrażliwy na RODO i zlikwidował tarczę, tą tablicę, żeby nie było wiadomo, kogo tutaj pochowano. Jednak mała pomyłka. Okazuje się, że nadal tutaj w Wiśle praktykowane jest chowanie zmarłych koło kościoła. No świadczą o tym te nowe nagrobki, nie? Weźmy jakąś datę świeżą. O, dwa tysiące dwudziesty drugi rok pochowania tutaj zmarłego. Czyli no w Krakowie raczej to jest dzisiaj niemożliwe, żeby koło kościoła chować zmarłych. Ale jak się okazuje, w Polsce jeszcze są takie miejsca. A my teraz pójdziemy sobie na główny deptak Wisły. Przespacerujemy się głównym deptakiem. No i może wskoczymy gdzieś coś się napić albo coś przekąsić. Wszystko wyjdzie w praniu. Nie mamy napiętego grafika, więc pospacerujemy. Obowiązkowym punktem Wisły są oczywiście skocznie narciarskie. No wiadomo, z Wisły pochodzi słynny skoczek Adam Małysz, już obecnie na emeryturze, bo nie skacze, ale bardzo dużo osiągnął jako Polak, prawda? Tutaj są trzy takie skocznie. Podejdę bliżej, może mnie nie będzie słychać. Pierwsza z nich po lewej to taka malutka ośla skocznia. Tu się chyba y, odbywają pierwsze skoki w ogóle takie ży- życiowe.
Później jak się wyrobi młodzież w skakaniu, to przechodzi na środkową. No i konkretna to już jest taka chyba K trzydzieści co najmniej, mi się wydaje, albo K czterdzieści. No na pewno przypuszczam, Adam Małysz też tutaj swoich sił próbował. W Krakowie też mamy taki młyn. Będąc w Wiśle postanowiliśmy zajść sobie do no, takiej kawiarni, cukierni o nazwie Delicje. Jest jeszcze jedna kawiarnia, cukiernia, ale wybraliśmy tą o nazwie Delicje. No i dzisiaj w zestawie mamy tutaj jest świeżo wyciskany sok marchewkowy, rogal, podobno Marcin, Marcinkowski, ale yy, jaki?
Marciński.
To powiem jeszcze raz.
Z makiem.
Rog. Marciński?
Z makiem, tak.
Rogal Marciński, yy, podobno, ale nie damy sobie ręki uciąć, czy to jest oryginalny rogal, bo w Krakowie są całkiem inne. No i kawka czarna z ekspresu, ciastko tiramisu. Także taka bomba cukrowa na głównym deptaku Wisły. Czemu nie? Jeden z nielicznych domów zabytkowych w Wiśle. Tutaj mamy akurat na załączonym obrazku zameczek Habsburgów. Zameczek został wybudowany w stylu tyrolskim.
W okresie srogiej zimy wybraliśmy się jeszcze w region Kotliny Kłodzkiej. Zima trwała na całego, natomiast śnieg dopisywał wystarczająco. Za pierwszy cel zwiedzania obraliśmy tajemniczy kompleks Riese, wybudowany w czasie drugiej wojny światowej.
Nagrywam. Okazało się, że mamy godzinę dziesięć do wejścia do sztolni Walim, więc jeszcze szybka kawka w zajaździe, w zajeździe Hubert. Wystrój mniej więcej taki. Mamy tu jakieś stare szafy. No, a my siedzimy w takich boksach.
Plany Riese obejmowały między innymi wybudowanie wielkich przestrzeni pod ziemią w Górach Sowich. Całość miała zostać połączona koleją wąskotorową.
Na projekt Riese przyznano w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku dwadzieścia osiem tysięcy ton stali i cementu, czyli tyle, ile Niemcy przeznaczały rocznie na budowę schronów przeciwlotniczych dla ludności cywilnej. Prace zostały wykonane tylko w części. Przed wkroczeniem Armii Czerwonej wiele podziemnych konstrukcji zostało zniszczonych, a przynajmniej tunele do nich prowadzące zostały wysadzone. W zboczach gór wiercono otwory w skałach, które rozsadzano materiałami wybuchowymi. W ten sposób powstawały sztolnie oraz komory, które wzmacniano obudowami żelbetowymi. Całość była uzbrojona w potężne sieci infrastruktur drogowych, kolejowych, a także wodociągowych, kanalizacyjnych, telefonicznych oraz energetycznych. W dokumentach trzeciej Rzeszy istnieją zapisy pozwalające ocenić rozmiar materiałów użytych przy konstrukcji kompleksu Riese. Między innymi na tej podstawie można sądzić, że dotychczas około połowa podziemnych korytarzy nie została odnaleziona.
No to mamy y, pierwszy punkt objazdówki po południowej Polsce i północnych Czechach. Wodospad Wilczki. Gdzieś kiedyś widziałem właśnie zdjęcie, że nad wodospadem była taka kładka poprowadzona i to jest właśnie to miejsce. A trochę więcej ciekawostek o wodospadzie Wilczki to zaraz opowiem jako narrator, bo nie czytałem za bardzo, bo zimno. Po czterech i pół godziny jazdy z Krakowa dotarliśmy do Międzygórza, właśnie gdzie znajduje się takie, takie coś w szacie zimowej. Generalnie jak ktoś jeździł trochę na przykład po Alpach, to taki wodospad za bardzo wrażenia na nim nie zrobi. No ale w Polsce jeden z większych wodospadów, a w Beskidach to już w ogóle.
Wodospad Wilczki, położony w miejscowości Międzygórze, inaczej nazywany jest wodospadem Żeromskiego. Jest to jeden z większych wodospadów w Sudetach oraz drugi co do wysokości wodospad w ich polskiej części, zaraz po wodospadzie Kamieńczyka w Karkonoszach. Jego wysokość wynosi dwadzieścia dwa metry.
Przez długi czas wysokość wodospadu podawano jako wynoszącą dwadzieścia siedem metrów, wobec czego uznawano go za najwyższy po polskiej stronie Sudetów. Aktualny stan wodospad osiągnął dopiero kiedy w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku wielka powódź wymyła, jak się okazało, sztucznie wykonany próg, który o około pięć metrów zwiększał wysokość kaskady. Próg nadbudowano kamieniami około tysiąc osiemset trzydziestego roku.
Centrum Międzygórza pod Śnieżnikiem. Kiedyś może i tętniło tutaj życie. Mieli nawet dyskotekę. Super disco, dzisiaj nieczynne. Może trzydzieści lat temu tutaj się coś działo. Natomiast teraz to wygląda tak, jak wygląda.
Międzygórze to wieś położona w Kotlinie Kłodzkiej, w głębokiej dolinie u podnóży słynnej góry o nazwie Śnieżnik. Obecnie wieś liczy około pięciuset mieszkańców i istnieje już od szesnastego wieku, kiedy to drwale oraz węglarze postanowili wybudować tutaj pierwsze domy. Początkowo wydobywano tutaj tylko i wyłącznie rudy żelaza. Międzygórze było uznawane za najbardziej malownicze wczasowisko oraz stację klimatyczną ziemi kłodzkiej. Po wysiedlonej po wojnie ludności niemieckiej pozostała duża liczba drewnianych oraz kamienno-drewnianych budynków w stylu szwajcarskim, inaczej tyrolskim.